Dzień dobry. Idą wakacje, a wakacje to więcej słońca. Więcej słońca zaś to najczęściej opalenizna, pamiątka tych najcieplejszych dni, która będzie nam towarzyszyła przez najbliższe tygodnie, a nawet miesiące. A czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego nasza skóra ciemnieje albo czerwienieje po wystawieniu na działanie słońca? Zacznijmy od tego, że ogrzewająca nas gwiazda emituje nie tylko światło białe, ale wiele różnych zakresów, które są niewidzialne dla naszego oka. Jednym z nich jest promieniowanie ultrafioletowe, które dalej można podzielić na UVA, UVB i UVC. To ostatnie jest niemal całkowicie pochłaniane przez warstwę ozonową Ziemi i całe szczęście, bo teoretycznie może wyrządzić największe krzywdy wszystkim organizmom żywym. Ilość promieniowania UVA, która dociera do Ziemi w ciągu dnia, jest raczej stała. Powoduje ono powstanie w naszej skórze tzw. aktywnych form tlenu, które mogą prowadzić do uszkodzeń DNA. To zjawisko idealnie wpasowuje się w definicję stresu oksydacyjnego. Aby mu zapobiegać, nasza skóra dysponuje komórkami o nazwie melanocyty. Mogą one produkować i uwalniać melaninę. W przypadku promieniowania UVA ma miejsce to drugie zjawisko, czyli uwalnianie wcześniej wytworzonej melaniny. Jest to pigment, który doskonale pochłania promieniowanie ultrafioletowe, stanowi więc w pewnym sensie parasol ochronny dla komórek skóry przed tymże promieniowaniem. Także z jednej strony zbyt duża ilość promieniowania UVA to możliwość uszkodzenia DNA, a to może prowadzić do raka, ale z drugiej taka dodatkowa ilość melaniny w skórze stanowi doskonałą ochronę na przyszłość. Promieniowanie UVB jest dużo bardziej agresywne i to głównie przed tym rodzajem chronimy się używając kremów z filtrem. Jego ilość docierająca do Ziemi jest największa, kiedy słońce jest najwyżej na niebie, czyli w okolicach południa. Może ono bezpośrednio niszczyć DNA, dlatego nie tylko mobilizuje melanocyty do wydzielania melaniny, ale także intensyfikuje jej produkcję. Dlatego opalenizna uzyskana na skutek wystawienia na działanie promieniowania UVB jest ciemniejsza i trwalsza, ale wcale nie kształtuje się szybciej, dlatego że synteza pigmentu ciągle zajmuje organizmowi trochę czasu. Czyli nigdy optymalnym rozwiązaniem nie będzie opalanie się raz a dobrze. A teraz o melaninie, a w zasadzie o melaninach, bowiem jest to cała grupa pigmentów. Są to naturalne polimery, czyli substancje, które są zbudowane z małych, powtarzających się fragmentów. U człowieka spotykamy cztery rodzaje melaniny. Neuromelanina, która jest zlokalizowana w mózgu i do końca nie wiemy, jaką pełni tam funkcję, trichochromy, które można spotkać w rudych ludzkich włosach, eumelaniny, które są czarne lub brązowe i feomelaniny, które mają barwę czerwoną. Te dwie ostatnie są dla nas najistotniejsze, bowiem to one występują w ludzkiej skórze i to wzajemny stosunek ilościowy eumelaniny do feomelaniny decyduje o tym, jaki ma ona kolor i jaką barwę przybiera nasza opalenizna. Stosunek, który jest determinowany genetycznie.
Dlatego nie możemy wiele zrobić, jeżeli chodzi o to, na jaki kolor się opalamy. Tym bardziej, że zarówno feomelanina, jak i eumelanina są substancjami, które nasze organizmy wytwarzają z tej samej cząsteczki wyjściowej. Dodajmy jeszcze dwa słowa o oparzeniach słonecznych. Uszkodzenia DNA, które są następstwem działania promieniowania ultrafioletowego, mogą doprowadzić do śmierci komórki. Towarzyszy temu wydzielenie markerów stanu zapalnego, czyli substancji chemicznych, które informują nasz organizm, że tutaj dzieje się coś, co normalnie dziać się nie powinno. W efekcie obszar ten zostaje lepiej ukrwiony, rozszerzają się naczynia krwionośne, wszystko po to, aby ułatwić dostęp do niego białym ciałkom krwi, które zostały wysłane niejako na interwencję. Stąd zaczerwienienie. Ponadto wydzielone są związki chemiczne, które zwiększają czułość nerwów odpowiedzialnych za odbieranie bodźców bólu i ciepła. Stąd uczucie pieczenia i gorąca. Także podsumowując, wszystko jest dla ludzi. Bez odpowiedniej ilości promieniowania ultrafioletowego nasze organizmy nie wytworzą witaminy D, ale z drugiej strony opalanie się bez kremu z filtrem w samo południe spowoduje nie tylko bolesne oparzenia, ale także znacząco zwiększy ryzyko zachorowania na raka skóry. Udowodniono, że rozpada się wówczas kwas foliowy w naszej krwi, co jest szczególnie niebezpieczne dla kobiet w ciąży, oraz postuluje, że osłabieniu ulega działanie naszego układu odpornościowego, bowiem po opalaniu często obserwuje się na przykład nawroty opryszczki wargowej. I na koniec ciekawostka, wiele leków zwiększa naszą podatność na działanie promieniowania ultrafioletowego. Do najważniejszych należą niektóre antybiotyki i tabletki antykoncepcyjne. Po więcej ciekawostek zapraszam na wszystkie portale, gdzie znajduje się naukowy bełkot. Pozostając w temacie, niedługo usłyszycie tam, dlaczego powinniśmy unikać opalania się w solariach, zwłaszcza przed 25 rokiem życia. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.